W tym odcinku Veri, mam nadzieję, że mnie nie dedniesz drugi raz.
Dobra! Nie spinaj dupy.
No i dzisiaj jest ze mną.
Ja.
No i nagrywam na zapas.
Jakaś dziwna ta arena.
No i nagrywam na zapas film, no powiedz, jak to jest. Co sądzisz? Nie pisać mi na Skype'ie, bo was zaraz rozjebie.
10 FPS-ów. Rozumiesz to?
5 FPS-ów daję. Dobra, ja No, na pewno.
10. No tak.
Skąd dzisiaj nagrał coś? Co?
Nie wiem. W dupie mam kogoś.
Kogo? Dupę.
No jakiegoś kądzia, co ty?
Kondzio.
Tam, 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 tam.
Dobra, mam 5, 3 staki tego i 44. Fuck you. Prawie.
Jak ja buduję? Fuck logic.
Pod klot. Pod. Pac. Pac. Jakby co, to ja dopiero gram na tym serwie.
No dopiero.
Tak, od wczoraj, kurwa. Weź mnie.
Hej, nie blusi.
Dobra, ja nic nie mówiłem, wy nic nie słyszeliście. Sobie zrobię chociaż kamienny mieczyk. Bo to gówno to no.
No! Dzięki, Kolis, dzięki.
Więc widzimy się za chwilę.
A to jakiś Kuba 66.
Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Dobra. Teraz nie spadnij, Werinku, błagam cię.
Ale ktoś mnie z łuku.
No tak. Weź mi daj program, powiedz mi program, który ty nazywasz.
Nie powiem.
Błagam cię. Pewnie Bandiconem, kurwa.
Dobra, będzie. To będzie jeszcze tą zagramy rękę i jeszcze jedną i będziemy kończyć odcineczek.
Ja widzę się z wami za chwilę.
Dlaczego?
Bo ktoś mi dzwoni.
Uuu, ty. Jam jest. Lamix. Wyjdź z areny!
Jestem po krótkiej przerwie.
Nie pomagasz mi. Wyjdź z areny.
No wyszło. Ja nie żyję nawet.
Dziecię parkour.
33.
33?
Nie ma 33.
29.
Dobra, jesteśmy. A co się stało? Muszę zobaczyć chyba na filmie.
I mam te słuchaweczki Tracer. Dokładnie.
Kupa, kupa, ja pierdolę. Dwie
No i tak jeszcze miecza nie dostanę.
Diamentowa siekera.
O.
Diamentowe siekierki.
Patrzcie, co tu jest.
Ale zbroi nie dostałem, no chyba ich coś powaliło. No chyba dzisiaj.
Daradam, daradam, daradam.
Wejenku, chodź tu do mnie. Chodź, chodź tu.
Nie mogę. O! Dam, daradadam. Uuu, siemano. Jaka fajna muzyczka.
Dobra, chodź do ciebie i pójdziemy na tego oto Frikilsona, który nie umie grać. I który chce mnie zdednąć po matkę jemu zabiłem.
Co?
<laughs>
<laughs> Jak wiecie, Kolis jest debilem. <laughs>
Chuj ci. No! <laughs> Mary.
O nie, on się tu buduje. Mam TNT szybko!
Frajerze!
Frajerze. Szybko.
Tonę.
Już cię to na...
Daj.
Chodź tu, frajerze.
O!
Uważaj, bo on ma mieczor.
Ja.
<laughs> Uważaj! Koli!
No co, podskoczysz, fujar?
Co? Co? <laughs>
<laughs> No co?
O, zabiłem go! To ja tą arenę dokończę, bo mam super skoczka.
Dobra. Naprawdę?
No, mam super skoka.
To
Uuu, zabili mnie! Dobra, ziomeki. To by było na dzisiaj, czekajcie.
byłby na tyle, no właśnie.
Dzisiaj to jest już koniec naszego odcinka. Był dzisiaj ze mną.
Ekolis MC.
I widzimy się w kolejnych odcinkach Skywars. Pa, pa, nara.
Nara!